Siemanko, witajcie ponownie na moim kanale. A dzisiaj mamy Royal Rumble. Mariusz Pudzianowski kontra Robert Burneika, czyli Pudzian Dominator Pyton zmierzy się tutaj z hardkorowym koksem na Royal Rumble. O, tutaj w asyście pięknych dwóch pań. Jeden i drugi. A przed wami Mariusz Pudzianowski. Dorobił się już tutaj Pudzian pasu.
The following contest is scheduled for one fall and accompanied by Alexa Bliss from Poland, weighing in at 400 pounds, ECW World Television Champion, The Dominator,
I do ringu wchodzi Mariusz Pudzianowski.
Oh boy, we're in for a treat tonight. Both of these superstars look geared up and ready to go. I can't wait to see what happens when the bell rings and these two finally get to go at each other.
Jestem ciekawy, jak wy obstawiacie, kto wygra z tych panów. Czy to będzie hardkorowy Koksu, czy to będzie Pudzian. Walka się zapowiada bardzo, bardzo ciekawie. Naprawdę waga obydwu to jest około 200 chyba 60 kg. Jeżeli się nie mylę. Mogę się mylić, bo dokładnie nie znam obecnej wagi jednego i drugiego pana. Ale ponad 250 kg na 100% będzie. I naprawdę tutaj super waga ciężka. I naprawdę będzie się działo. A jak to mówi hardkorowy Koksu, nie ma lipy? No i hardkorowy Koksu będzie próbował zrobić wszystko, żeby lipy nie było. No ale Pudzian tanio skóry nie sprzeda. Jakiś czas przyzwyczaił do tego. Walczy do końca. Jeden i drugi prezentuje się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o masę mięśniową. Sami ocencie, który lepszy, który lepiej wygląda. No według mnie Mariusz Pudzianowski, zwłaszcza że troszeczkę schudł. Burneika wygląda no po prostu jak nakoksowany, napompowany, nakoksowany balon, no. Za dużo, za dużo po prostu tych mięśni. Za dużo tych, kurczę, różnych tego typu używek. Bo w ogóle nie ma możliwości takiej, żeby taką masę mięśniową osiągnąć w inny sposób. Sami wiecie, tu już nie mamy co się oszukiwać. Przed wami Robert Burneika. Hardkorowy koks. No i chwali się swoimi mięśniami.
and accompanied by Trish Stratus From Warsaw, Poland, weighing in at
No wygląda nieźle, wygląda nieźle, ale Mariusz Pudzianowski na pewno jest przygotowany do tej walki.
Well, this superstar has all the tools needed to win this one.
Zwłaszcza że ma większe doświadczenie, jeżeli chodzi tutaj o walki.
See if he can put them together. The fans have been demanding this one-on-one contest, and here it is.
Obaj bardzo silni. Obaj bardzo zdeterminowani. I obaj chcą pokazać, że potrafią. Że też potrafią się bić. Tutaj Hardkorowy Koksu prezentuje kibicom swoją masę mięśniową. Oczywiście sama się nie zrobiła, musiał włożyć w to dużo, dużo pracy. Ale tak jak mówiłem, nie tylko pracy, ale dobra, zacznijmy walkę.
A superstar gets a certain feeling when he knows there's a strong possibility he may exit the match in a completely different condition than he entered.
I Mariusz Pudzianowski przeszedł tutaj od razu bardzo szybko do ataku.
That's not exactly a comforting thought when it's your career.
Ale głowę, ale oberwał teraz Mariusz Pudzianowski, ale wstaje, szybko się podnosi.
Oh, you're right. It's nothing like a little WWE mano-a-mano to get that blood flowing. Light this thing up.
I łokieć poszedł tutaj, ląduje na głowie Mariusza,
Hey, I have a feeling the WWE Universe is in for a treat tonight.
Roberta Burnejki, przepraszam. Robert Burneika leży na deskach. A Mariusz Pudzianowski tutaj widać bardzo zadowolony.
After a move like that, he's going to need a chiropractor in his near future.
Na razie wygrywa. Czy to będzie kolano? Niestety nie kolano, ale
Executed perfectly.
tutaj bardzo osłabił plecy swojego przeciwnika.
He's certainly showing us something new from his That's cool.
Jeszcze jeden.
I like new stuff.
Jeszcze jeden. Ła, Robert Burneika. Ale rzucił Mariuszem. Trzy to kurczę, widzieliście tę siłę. Ile to trzeba mieć siły, żeby rzucić takim klocem. O, kolano poszło teraz. Bardzo ładnie. Cóż, ale skontrował tutaj Robert Burneika, ale Mariusz. Nie, nie trafił. To nie tam jest, to nie tam, ja wiem, że jesteś... Jezu, ale Big Boot poszedł. Tutaj w stronę Mariusza Pudzianowskiego, dokładnie doszedł jego twarzy.
Moves like that can upset your opponent more than hurt them.
I czy to będzie wyrzucenie Mariusza Pudzianowskiego? Nie trafił, nie trafił! Właś, Mariusz, właś! Mariusz.
Oh, what impact.
O!
That just brought him crashing to the canvas with thunderous authority.
I Robert Burneika, tak jak mówiłem, bardzo, bardzo dużo siły.
Man, that was some slam. That's a classic textbook maneuver.
Bardzo dużo siły. I kolejne kolano.
Exactly the way it should be done.
I teraz Mariusz Pudzianowski w poważnych kłopotach.
Boy, he just got laid out.
Coś tam zakombinował Robert Burneika. I będzie teraz próbował. Jakie wyniesienie! Je!
He's starting to show signs of fatigue.
Ale podniósł swojego przeciwnika.
He's very aware of who he's in there with And what he has to do to rebound.
Nie chwal się tak, bo dzwona dostaniesz.
It seems like neither of these guys are showing signs of pulling away here.
Właśnie o to chodziło. I czy teraz będzie końcowa akcja?
The submission hold here, controlling the body. Oh, man, does that look painful?
Jest submission, ale
This is serious gut check time.
jest to naprawdę bardzo dużo siły. Ale Mariusz Pudzianowski, strongman, mistrz świata. Dla niego to jest żaden problem.
He saw that one coming.
Nawet podnieść Roberta Burnejkę.
Few superstars are as dominant as this guy.
O! I jeszcze raz. Tutaj Robert Burneika pokazuje, że też ma siłę wielką. Widzicie, ła, rzucił tutaj Mariusza Pudzianowskiego na deski.
You got to be kidding me. He's pressing all the right buttons now.
I wszedł, kurczę, i ciosy zada jeden za drugim, jeden za drugim, jeden za drugim.
Boy, I've never seen him
Uła. Mariusz Pudzianowski obrywa, ale Alexa.
Hey, come on.
Alexa Bliss, Mariusz, wstawaj.
He's still down after that.
Mariusz, wstawaj, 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 proszę cię, wstań, wstań. Czy to będzie kontra? A, udało się.
If it's bad before, it certainly is now.
Zajęty był tutaj Burneika dziewczynami.
It's going to be hurting for a while. You don't see that move every day.
Wstawaj, koksu. O, ale szarp tutaj bardzo mocno.
It's got to be hard to rebound from that one.
Mariusz Pudzianowski.
Exactly how he drew this one up. My God, his body's been through hell, and his ribs have bore the brunt of the attack.
I będzie próba skoku z trzeciej liny.
Man, I hope we can get a doctor out here.
Czy się uda? Zobaczymy. Udało się.
Damaged ribs like that can make it hard to breathe.
I próba przypięcia tutaj Roberta Burneiki.
Two. Looking to catch him off guard.
Ale tylko dwa niestety.
Yeah, well, I think a little too early in this match for that to be successful.
Uuu, jeszcze nie koniec.
Oh, there is no quit in this man tonight.
Szybko podnosi się Robert Burneika. I znowu tutaj rzucać będzie Mariusza Pudzianowskiego.
He's stumbling now. I'm not sure how much more he has.
Mariusz Pudzianowski postanowił wyjść
On top of that, Michael, his finisher has already failed to end this thing, which has to have him concerned.
zza ringu. Ale dobrze, jak chcesz walczyć, to powalczy.
I would one of these guys would have shown signs of dominance at some point by now.
O jak? A tak nie miało wyglądać.
That just hasn't really been the case. He's in full
Jednak to szybszy, ale Mariusz tutaj skontrował. Chciałem powiedzieć, kto szybszy, Robert Burneika.
acting outside the action cannot be contained inside that ring. Hey! And he fights out of it. He breaks the hold.
I... A, bardzo ładnie tutaj.
Not going to win many matches with that move.
I jeszcze jeden.
Outside of the ring here, there are so many different tools at your disposal.
Ale kopy tutaj przyjmuje.
Yeah,
Hardkorowy koksu i jeszcze tutaj łokieć, ale patrzcie, nie, ale patrzcie to.
Strikes a little extra on them tonight.
On się nie kładzie.
You get out of the ring, anything can happen.
A już tutaj 7 liczy sędzia.
You've got to steel, concrete.
I naprawdę poważne kłopoty mamy w tym momencie.
My God, his body's been through hell, and his ribs have bore the brunt of the attack. Man, I hope we can get a doctor out here.
Ej, nie!
Precaution. Damn.
Teraz będzie...
And he powers out.
A tutaj Robert Burneika wrzucił nas na ring z powrotem.
Ooh, a little showboating going on here.
Idzie się pochwalić swoją masą mięśniową przed kibicami. Nie chwal się, nie chwal. Dobra, dobra, jesteś hardkorowy, ale...
Oh, man, and I can Guarantee he'll think twice about
Ale ja ci tutaj jeszcze nie skończyłem z tobą, gościu. Wstawaj.
A fever pitch is here in the WWE Universe. You're right about that. The crowd is buzzing.
Będzie próba tutaj kończenia już tej walki ze strony Mariusza Pudzianowskiego i pięknie udało się.
They're ready for this thing to get
Czy to będzie koniec walki? Czy to będzie koniec walki?
Driver. Yes. There it is.
Uła. I jeszcze mamy powtórkę tej pięknej akcji.
The finisher. This could all be over right now.
O, jejku, jakby złamał kręgosłup.
My gosh, what a display.
Robertowi to naprawdę byłoby... No strasznie tutaj.
Few superstars are as dominant as this guy.
Strasznie tutaj wykonał, ale zobaczcie sobie.
He's able to reverse it and get out of that.
Już Robert Burneika, o, już przeszedł tutaj do kontrataku.
Like a visit to the chiropractor's office will be in order after that one.
Nie no, silny zawodnik. Widać, że jest zdesperowany, widać, że chce wygrać.
He's starting to look beaten, guys. Tonight may not be his night, guys.
Pierwszą walkę z Popkiem przegrał.
From where I sit, they both appear to be competing with the same amount of energy.
Tutaj już coś była mowa o rewanżu, ale nie wiem, kiedy do niego dojdzie i
Oh, wow.
Mariusz Pudzianowski, ale jeżeli przegra tą walkę Robert Burneika, to nie wiem, czy będzie rewanż i czy w ogóle zgodzą się tutaj,
Thought this match would be as evenly contested as it is. I don't know how much longer he's going to be able to go. Extra slow getting back to his base here.
żeby doszło do tego rewanżu. Nie! Próbuje znowu podnosić, no ale rzuca nim jak lalką, on jest naprawdę bardzo silny.
He's going to need a chiropractor in his near future.
I znowu Alexa Bliss jest, ratuje nam skórę tutaj Mariusza Pudzianowskiego. Mariusz wchodzi do ringu.
Now back to the ring. He's in full-on attack mode now.
A i rzuca tutaj o matę swoim przeciwnikiem, Mariusz Pudzianowski.
Second time's a charm. He's going for it all.
Będzie próba jeszcze raz, skoczymy z tej trzeciej liny.
This could be it.
I może teraz będzie to już... Oh my god.
Tremendous action in this match.
No niestety to się nie udało. Co on tam pokazuje? O co temu Burnejce chodzi?
This is
To będzie końcowa akcja Mariusza, tego Mariusza, przepraszam bardzo, Roberta.
lights out. This is insane. And a kick out at two.
Ale Mariusz, jeszcze nie, jeszcze to nie koniec.
Could be it. There's no keeping this guy down tonight.
Niestety, submission.
He got him to tap out.
I tak jak widzicie, kochani, wygrywa Robert Burneika przez tutaj submission. Poddał się Mariusz Pudzianowski. I Robert Burneika. Przegrał z... Tak, przegrał z Popkiem, dobrze mówię. Przegrał z Popkiem. Ale wygrał z Mariuszem Pudzianowskim. Tu była próba przypięcia przez Mariusza, ale no niestety nieudana. Tu Mariusz mógł przypinać, mógł spróbować tutaj już zakończyć tą walkę, no ale tego nie zrobił i tutaj sami widzicie, Bardzo wygiął swojego przeciwnika. I Mariusz Pudzianowski niestety przegrywa tą walkę. Jeżeli się, kochani, oczywiście podobało, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górze.
Wow. Big win right there.
Zasubskrybujcie mój kanał, a my się widzimy w kolejnym odcinku.
These guys look like a couple of hosses going at it in there.
Do usłyszenia, cześć!
Great match.